Dzień dobry, moi drodzy. Kolejny dzień. Ale dzisiaj jest zimno. Znaczy minus 5, a w nocy było z minus 10. Ale moje odczuwalne to jest nieźle. Dużo, dużo więcej. Zobaczcie, mam buciki, proszę się już nie martwić. Mam buciki, także nie tego. Idę zaraz po kurtkę i chodźcie, sprawdzimy sobie, jak kamper sobie tutaj poradził. Mam klucze, mam wszystko. I zaraz zobaczymy. O, oczko mi się rysi. Tylko o, elektryki nie ma. Tylko nie ma tego, mówię. Nie ma prądu, ale coś tam chyba zobaczymy. Dobra. Wejdźmy do środka, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. O, nieźle. O. Nie wiem, te rolety powinny być zwinięte, czy nie? Trochę odsłonię. A, wszystko git. Wszystko w miarę git. Tu gdzieś miałem kurtkę i czapkę. Już was postawię. A ja sobie tu trochę poszperam. Poszukam, czy wszystko w porządku. Kibelek, tu wszystko w porządku. Wody nie ma. Krany pootwierane. Zamrażane po prostu wszystko. Zmarznięte. O, lodówka troszkę otwarta. O, wszystko ok. Nic nie ruszam na siłę, bo jak na siłę i zmrożone, to mogę po prostu coś połamać. A ja gdzieś tu miałem taką moją ciepłą kurtkę. Gdzie ją dałem i sweterek? To ja sobie tu zabiorę. Bo ja tu widzicie, <laughs> jeszcze ciuchy mam. O, bluzy. Duże bluzy, sweter. To mi się przyda. I tą bluzę sobie jeszcze wezmę. Tą bluzę sobie jeszcze. Chociaż ja wiem, czy mi to będzie potrzebne. Gdzieś tu czapkę jeszcze miałem taką ciepłą. Jeszcze miałem gdzieś tu czapkę. Kurde. Czapkę. Miałem czapki na 100%. Chyba że gdzieś już je przepiłem. No nieważne. Dobra. Słuchajcie, ja sobie to już tu popakuję. Tak jak widzicie, kamper jest cały. Wszystko jest w porządku. Tak jak go zostawiłem, tak jest.
Także pamiętajcie tylko te litowo-fosforowo LiFePO4 akumulatory nie wolno ładować przy minusowej temperaturze. Także żebyście, jak będziecie mieli kampery, czy inne stacje, takie na przykład te takie ładowania, te takie duże powerbanki, co są z przetwornicami, pamiętajcie, że zanim włożycie do ładowania, należy baterię ogrzać przynajmniej do 0 czy do minus stopni. Teraz mój akumulator jest jeden z tych takich nowocześniejszych. On nie dopuści do ładowania, póki temperatura nie jest dobra, ale często w starszych takich modelach lub troszkę takich tańszych, no to wtedy można uszkodzić sobie no, drogi sprzęt, no bo to kosztuje prawie akumulator 4000 zł, nie? Ten 200 amperogodzinny. Także polecam się zaznajomić z instrukcją obsługi. Dobra, idę na spacer trochę, bo słońce wychodzi, chyba jest już koło 0 stopni, także idziemy do lasu. I co, jak wam się podobało? U Henia na Fertlu?
Słuchajcie, dlatego tutaj Heniu wysłał, bo Jola z Australii, ona tak bardzo mówiła, że chciałaby zobaczyć zimę znowu, jaka jest w Polsce. No to Heniu postarał się i poszedł na spacer z Jagódką i zrobił. A tak w ogóle to muszę wam powiedzieć, jeżeli macie ochotę, to podzielmy się trochę. Idźcie na spacer, poróbcie zdjęcia. To zawsze na koniec filmu będę wrzucał właśnie jakąś muzykę, może właśnie z waszą okolicą. Będziecie mogli sobie zobaczyć na YouTubie, na kanale, w naszej społeczności, pokazać rodzinie, że tutaj na internecie, tutaj na naszym wyspiarskich przygodach, na naszej platformie promujemy nasze lokalne społeczności, promujemy nasz lokalny patriotyzm. Także zapraszam, jeżeli macie ochotę, to tak jak Heniu wysłał do mnie na maila, wyślijcie zdjęcia, czy krótkie filmy, czy co tam będziecie chcieli, to zapraszam. Słuchajcie, a dzisiaj co? Kolejna paczka. Mirek, ty jesteś niemożliwy, chłopie, bo to już jest trzecia paczka od ciebie. Paczka z Polski, nie wysłałeś jej na Filipiny, no to otwórzmy ją i zobaczmy. Co ty nam tutaj, drogi Mirosławie, wysłałeś znowu? Ty to jesteś jednak swój chłop. Chłop ze Śląska, górnik, zasuwa dzień i noc pod ziemią, także fajny facet. Zawsze mi takie różne rzeczy wysyła i na telefon, i paczki. No także Mirek, bardzo, bardzo Ci dziękuję. A słuchajcie, zanim jeszcze otworzę, to muszę Wam powiedzieć, że z mamusią jest lepiej. I pragnę Wam podziękować wszystkim, bo ja czuję te wsparcie od Was, że no pomogło. Pomogło i cieszę się bardzo, bo no jest znacznie, znacznie lepiej. Znacznie lepiej, także jeszcze nie mówię, że jest wszystko cudnie i tak dalej, i tak dalej, bo to wiadomo, ale pomogliście, naprawdę pomogliście. Bardzo Wam dziękuję. Dobra, otwieramy paczkę. Mirek, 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 Oświęcim. O, zobaczmy, jakie ty cuda tutaj znowu wymodziłeś. Znowu latarki, nie latarki, cudawianki, o jak pięknie zapakowane. Proszę bardzo. Full professional. Professional. O Jezus, co ja tu dostałem? Co? Słuchawka Bluetooth. No proszę. <laughs> Słuchawka Bluetooth.
Proszę bardzo, do telefonu. O, super, dziękuję Ci bardzo. Ekstra. Zawsze to mandatu jakiegoś nie dostanę. O, proszę bardzo, od razu ją przymierzę. To z gumeczką, to jest z mikrofonem. Jak to się zakłada? Miras. To na prawe ucho, na lewe ucho? Chyba na lewe ucho, jakoś tak. No, dziękuję Ci bardzo. Super, super prezent. Dzięki śliczne. No na pewno, bo ja wiecie, mi się często zdarza, że ja tam łapami, ja wiem, o czym ty mówisz, że ja tam kiedyś telefon miałem w ręce. I gadałem. Słonecznik prażony. Zawsze dobry na nerwy. Na pewno o tym pomyślałeś. Dziękuję bardzo. Misiek. Misiek dla dzieciaków pewnie. Misiek dla dzieciaków. Misiek dla dzieciaków zawsze jest dobry. Jeden i drugi psiut. Będą przekazane dzieciom. Na pewno, na pewno, na pewno. Proszę bardzo, jakie śliczne. Dziękuję Ci bardzo. Super. O! Gorzoła! Gorzoła? A ty cwaniako zdjąłeś. No, dziękuję bardzo. Jakiś winiacz. Montesanti. Dziękuję Ci bardzo. Winiacz jest zawsze dobry. Więcej słonecznika to na te nerwy. Ja wiem, Mirek, ty mi mówiłeś, że ja papierochów nie palę. Nie tego, no to pięknie, a to przyda mi się. Naprawdę, słonecznik jest zawsze dobry na wszystko. Co tu jeszcze ma? O matko bosko. Miras, kolejny laser. <laughs> Kolejny laser. Deep Space Ambition Timer Function RGB Module. No, to jakieś znowu disco. Ciekawe, czy przez to disco mi tam paczka wróciła. Jak ja mam to zrobić teraz? Drogą morską, ja wiem, pisałeś dla mnie. Kolejny słonecznik. Bardzo Ci dziękuję. Zamiast żreć coś innego, WD-40. Jak nie posmarujesz, to nie pojedziesz. Bardzo dobrze. Co to jest? Co to jest? Wi-Fi kamera. A, to pewnie, żebym dziadka obserwował. Dziadka, mówię o dziadku, mówię o ojcu. Wi-Fi kamera. Siusie, rosie, siusie, coś ty to wymyślił, Mirosław. To taka jest szpiegowska kamera. No, ty lisie, ty. No, ty lisku, ty.
Tak, to jest, aha, to się przykleja. I to jest jakaś Wi-Fi? Wi-Fi, kamera HD. Aha, czyli ja to sobie mogę gdzieś to połączyć. Mogę ją naładować, bo widzę, że są kable. Oj, nawet nie wiesz, jak mi się ten kabel mini przyda. Bo ja mam ten w kasku te głośniki na ten mini, nigdy kabla nigdy nie mam. O, super. No kurde, będzie. Tu jest jakieś ustawienie, on, off. No dobra, będziemy tu, kurde, Ignaca kontrolować. Co on tam wyrabia. Bardzo dobrze, bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Ja tu sobie siedzę, robię filmy, a ten tam wydziwia, albo w lodówce siedzi. Ja już znam tego naszego Ignaca. No i tu jest jakaś... O Jezus Maria. Kula plazmowa, kula z gadula. Mirek, jak to się przyda mojej mamie na noc, żeby tak ładnie jej świeciło. Ty nawet sobie nie wyobrażasz. Kula z gadula, kula. Czekajcie, czekajcie, niech ja to otworzę. Nie no, musimy coś uruchomić. Czekajcie, ja to otworzę i zaraz zapalimy to. Dobrze, kochani. Kulę mam uruchomioną. Proszę bardzo, zgaszę światło. Kula tak wygląda. Wow. Mira, spodoba mi się to, ale jest super, jak się dotyka, zobaczcie, ona ucieka. Nie miała nigdy czegoś takiego. A teraz zobaczcie na to, patrzcie na to. Wyłączona, niby. Patrzcie na to. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to jest?
Around, round, round, yeah. Let's take a second and make sure we're on the right track before we say something that we both know we can't take back.
Do dźwięku się nastawia.
Now, staying up too late, but we're still where we started. Same things, same things, the same things.
Wow.
Yeah, we just making it harder. Same things, same things. We don't need to talk about it.
Super. Super. Miras, zapalę światło.
Nothing left for
Serdecznie Ci dziękuję za piękne prezenty. Naprawdę wszystko mi się pięknie przyda. Zaraz będę przetestuję projektor i całą resztę. Za piękną lampę świecącą Ci dziękuję. Jesteście super. Kochani, bardzo Wam dziękuję za dziś. Fajnie, że znowu się mogliśmy spotkać w okolicznościach, ale dzisiejszym sponsorem naszego odcinka jest literka Z jak zdrowie. Zdrowie mamusi. Bardzo mi się to podoba, bardzo jest fajnie. Trzymajcie się, druhny, zuchy i druhowie. Na razie. Cześć, pa. Padnięty jestem jak pies Pluto, bo z tym moim przedszkolakiem. <laughs> Czułem cierpliwość jak ja nie wiem kto. Ale lekcja pokory, zagryzam zęby i lecimy dalej, lecimy dalej. Na razie. Czuwaj.
We don't need to talk about it. We don't need to talk about it.
Staying up too late, but we still where we started now. Same things, the same things. Heading up better day, we're just making it harder.